Dzień dobry, witam Państwa trzydziestego pierwszego maja, z tej strony Marcin Popławski. Dziś właśnie skończyłem zabieg przerzedzania na odmianie Gala, Gala Mast. To jest jedna z najstarszych kwater w moim sadzie, ma już trzynaście czternaście lat. Już wiele drzew tutaj wypadło, wiele drzew jest schorowanych, jak to Gala. Była taka jedna zima parę lat temu, która bardzo dała się tej kwaterze we znaki. Na tej kwaterze Na tej kwaterze zawiązanie nie było rewelacyjne. Było słabsze, sporo słabsze niż, niż w standardowych latach, aczkolwiek i tak, i tak to jest Gala, więc nie było ono jakieś tam tragiczne. Mimo wszystko zdecydowałem się na, na przerzedzanie. Wykorzystałem benzyloadeninę w produkcie, w produkcie Maxel. Standardowa dawka według, według etykiety. Dlaczego mimo tego, że zawiązanie nie jest rewelacyjne, zdecydowałem się na mm, przerzedzanie? E, ponieważ są gałęzie bardzo silnie obłożone pąkami, są gałęzie, gdzie tych pąków brakuje. Średnio statystycznie wydawałoby się, że nie trzeba tu przerzedzać, że tych jabłek jest tyle, ile powinno być tam na drzewie. Natomiast co z tego, jak to jest po prostu bardzo nierównomiernie rozłożone. E, I zdecydowałem, że po prostu te gałęzie, które mają te owoce, mają ich za dużo i trzeba te owo- część tych owoców wyeliminować, ponieważ już kolejny sezon udowadnia, że nie ma sensu produkować małej gali mast. Galę mast najlepiej niestety wyprodukować od siedmiu centymetrów. Niestety, bo oczywiście dużo łatwiej było wyprodukować od sześciu i pół. Natomiast na te małe owoce zbyt jest ograniczony, a podstawowa kwestia to cena. Różnica między galą mast zbieraną od siedmiu centymetrów, a tą galą mast zbieraną od sześciu i pół jest gigantyczna. Po prostu nie kalkuluje się produkowanie małych owoców gali mast. Stąd właśnie poszła benzyloadenina, poszedł Maxel. Mam nadzieję, że to wystarczy i, i ten nadmiar owoców spadnie, spadnie w ciągu kilkunastu nadchodzących dni z tego, z tego drzewa i zostanie tyle owoców, żeby ta gala mast była wyprodukowana od siedmiu centymetrów. Napiszcie, czy wy zdecydowaliście się mimo wszystko na przerzedzenie w tym roku. Wiem, że wielu sadowników z tego zrezygnowało, aczkolwiek widzę, że coraz większa grupa ludzi jednak zastanawia się nad przerzedzaniem i pomału świadomość konieczności przerzedzania w polskim społeczeństwie sadowniczym rośnie. Napiszcie, co o tym sądzicie. Dzięki, do usłyszenia.